Wszyscy dostali nominacje, uściski, wspólne fotki i tak dalej, i tak dalej, ale <laughs> słyszymy, że ten rząd to jest na chwilę i wcale nie dlatego, że Donald Tusk sobie zamyślił, że to będzie taki rząd zderzaków, że oni tyle zrobią, takich ważnych rzeczy i się w związku z tym zużyją, ważnych, trudnych reform przeprowadzą. Nie, po prostu wszyscy chcą uciec do Brukseli. Zamiast tutaj pracować dla Polski, zamierzają po prostu osiąść w Parlamencie Europejskim, tam pobierać.
Czyli rząd rotacyjny.
No rząd rotacyjny, tak. Ale zastanawiam się, dlaczego Donald Tusk postawił na tego typu rozwiązania. No bo jednak to jest, no niby oni mają ten taki swój pomysł na te pierwsze pół roku, czyli sprzątanie po PiSie. Tak? No może rzeczywiście ktoś, kto zacznie wyprawiać nie wiadomo co po tym PiSie, to już potem nie będzie miał innego wyjścia, jak tylko uciec do Brukseli, bo tutaj nie będzie się miał co pokazywać. No ale aż tak dalece nie przewiduje po prostu tych dramatycznych wydarzeń.
To był podcast Niedyskrecje parlamentarne do słuchania. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze Niedyskrecje parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost.pl oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.